Alkoholizm to choroba, która niszczy nie tylko organizm osoby uzależnionej. Niebezpieczne picie alkoholu wpływa także na funkcjonowanie rodziny alkoholika. Uzależnienie może prowadzić do problemów finansowych, problemów z relacjami między rodzicami i rodzicami a dziećmi. Alkoholizm może być również źródłem przemocy fizycznej, psychicznej, seksualnej, ekonomicznej. Bardzo często pojawia się również tak zwane zaniedbanie, czyli naruszenie obowiązku opieki ze strony osób bliskich. Jedną z przyczyn takiej sytuacji jest uzależnienie, między innymi od alkoholu. Okazuje się, że z tego powodu najbardziej cierpią dzieci.
Przychodzą do nas osoby, które mają problem z kłopotliwym zachowaniem dziecka, swojego dziecka lub też ucznia, lub też osoby pod opieką, no, z dzieckiem, które jest pod opieką takiego dorosłego. Tak jak powiedziałam, są to głównie dzieci, które doznały krzywdy w swoim życiu, tak? Są to dzieci, których rodziny są pod, w trakcie w, realiz- w realizacji procedury niebieskiej karty. Są to także dzieci w, z rodzin, w których występuje problem uzależnienia. Są to także dzieci, które w wyniku różnych sytuacji losowych doświadczyły kryzysu. To są dzieci w żałobie, są to dzieci, które nie mają kontaktu z rodzicem. Są to też dzieci, które doświadczyły różnego rodzaju przestępstw i wymagają pomocy. Od pewnego czasu także realizujemy zadania dotyczące dzieci z różnymi, z ryzykiem zaburzeń psychicznych. Także udzielamy wsparcia rodzinom, dzieciom, które zazwyczaj z różnych powodów takich kryzysów gdyby prezentują pewne objawy w swoim zachowaniu, które utrudniają funkcjonowanie na co dzień i są właśnie kierowane do naszej placówki z tego powodu. Większość naszych podopiecznych to są dzieci, które doznały pewnego rodzaju zaniedbań lub też, też krzywdy, bo zaniedbanie też jest krzywdzeniem, w wyniku różnych trudności rodziców czy też najbliższych w ich otoczeniu, które nie zostały należycie wsparte lub też nie, do, nie dostały wystarczającego wsparcia, czy też te, ochrony, czy poczucia bezpieczeństwa i właśnie z tego powodu zachowują się w, tak, a nie, w taki, a nie inny sposób. Bardzo często są to zachowania, które stanowią pe- pewien sygnał o tym, że coś złego dzieje się w życiu dziecka, sygnał tego, że dziecko nie radzi sobie z pewnymi emocjami, nie wie, co z nimi zrobić. Też nie, nie ma wystarczająco dużo uwagi czy wsparcia związanego z doznawaniem pewnego rodzaju, z, z pewnymi uczuciami i no, radzi sobie w sposób taki, jaki sobie radzi. Są to często też takie zachowania, które nie tylko dla samego dziecka są trudne, ale są też trudne dla otoczenia, tak? Dla jego rówieśników, dla jego środowiska szkolnego, dla jego rodziców, dla jego rodzeństwa. I mam wrażenie, że też bardzo często do naszego ośrodka dzieci są jak gdyby kierowane z taką delegacją do rozwiązania problemu całej rodziny, czyli jak gdyby problem tkwi w całej rodzinie, a do pomocy przychodzi głównie objaw dziecka, tak? Bo dziecko jako osoba, która przejawia te niepokojące, czy też niewygodne, czy też trudne zachowania dla osób dorosłych, jak gdyby jest reprezentowane do, do leczenia. Natomiast okazuje się w procesie takim diagnostycznym, czy w procesie takiego kontaktu z dzieckiem, okazuje się, że przyczyny tych zachowań i tych zaburzeń, czy tych trudności dziecka bardzo często są powiązane z trudnościami w funkcjonowaniu całej rodziny. Największa liczba dzieci trafia do nas z takim problemem braku uwagi rodzica. Uwagi szeroko, szeroko rozumianej, bo bardzo często to jest rzeczywiście brak takiej faktycznej opieki i uwagi. To są dzieci, które z różnych powodów są pozbawione kontaktu z rodzicem. Rodzic jest daleko, pracuje poza miejscem zamieszkania dziecka. Są to dzieci z rodzin rozwodowych. Ale tutaj chodzi także o taki kontakt emocjonalny, czyli bardzo często jest tak, że mimo tego, że dzieci mieszkają wspólnie ze swoimi rodzicami, są w rodzinach pełnych, to mimo takiego fizycznego kontaktu na co dzień nie kontaktują się ze swoimi rodzicami emocjonalnie, czyli jak gdyby, czy bardziej z drugiej strony, rodzice nie kontaktują się z dziećmi emocjonalnie. Dzieci są bardzo często pozostawiane same sobie. Mówimy o takim porzuceniu emocjonalnym dzieci, braku zainteresowania takiego emocjonalnego ze strony rodziców, co powoduje, że dzieci To zainteresowanie starają się jak gdyby uzyskać w innych środowiskach.
Jeśli w Twojej rodzinie obecna jest przemoc, pamiętaj, że możesz skorzystać z tak zwanej procedury niebieskiej karty, która może zostać uruchomiona przez policję, Ośrodek Pomocy Społecznej oraz Komisję Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Procedura obejmuje ogół czynności podejmowanych i realizowanych w związku z uzasadnionym podejrzeniem zaistnienia przemocy w rodzinie. Informacje o karcie znaleźć można między innymi na stronie internetowej w w w kropka niebieska linia kropka p l.